Cześć, rozwiążemy zadanie z UJ 2021. Mamy do rozwiązania jakaś rozpuszczalność hydratu, ile tam z niego wykrystalizuje. No to pierwsze, co zrobimy, jak przy każdym takim zadaniu, przeliczymy sobie obie te rozpuszczalności na rozpuszczalności soli bezwodnych. Więc tak, mamy najpierw tak, może masy molowe, czyli masa molowa hydratu pierwszego, to niech będzie tutaj, to niech będzie hydrat drugi. <clears throat> Czyli mamy tak, 106 plus 18, no to musimy sobie dodać 124 gram na mol cały hydrat. No i masa molowa hydratu drugiego, czyli mamy 106 plus 10 wody, no to 10 razy 18, czyli 180, więc mamy 286 gram na mol. No dobrze. No to jak już to mamy policzone, to sobie to trochę zmniejszymy. <clears throat> Dobra, tu sobie postawimy tę masę. No i teraz tak, co my tutaj wiemy? No to najpierw przeliczymy sobie te rozpuszczalności, więc może tak, przeliczymy. Także pierwsze co robimy tutaj. No dobra, no to co? No to mamy w 40 stopniach najpierw, tak? Ten pierwszy. No to w tych 40 stopniach mamy w takim razie, czyli tak, uzmysłowmy sobie najpierw rozpuszczalność hydratu pierwszego wynosi 48,5 grama na 100 gram wody. No dobra, no to woda hydratacyjna jest częścią tego hydratu. W związku z tym w momencie, kiedy on się rozpuszcza, z tego zaczyna uciekać nam woda. Czyli zróbmy sobie minus x do tego, a do tego tutaj, czyli do tego będziemy mieli minus x, bo z niego ubywa woda, a do tego będziemy sobie dodawali x. No to, <clears throat> żeby tak się mogło stać, to policzymy sobie najpierw, ile wody hydratacyjnej znajduje się w tym hydracie. Więc w 200, ile tam było w tym pierwszym? To nie było 200, było 124, czyli w 124 gram na mol całego tego hydratu znajduje się 18 gram na mol wody. No to jest tego hydratu pierwszego. No dobra, no to w takim razie w 48,5 znajdzie się x.
No to mamy 48,5 razy 18 na 124, no to mamy 7,04 grama, czyli <clears throat> tyle będzie tej wody, która będzie sobie tutaj przechodziła. Czyli jeżeli my chcemy przejść na rozpuszczalność tego pierwszego, może w tych 40 stopniach tego naszego Na2CO3, no to napiszemy, że mamy 48,5 minus 704, miałem zmienić kolor, nie trafiłem, 704, no i co? Analogicznie 100 plus to nasze 704.
W zimę nie nosił grubego swetra. Dzisiaj egzaminy z chemii, stechiometria.
No, można, nie trzeba, ale i tak to zrobię. Więc tak, ile to będzie? Musimy sobie tutaj napisać. Czyli mamy 48,5 minus 704, to mamy 41, 46. No a tutaj mamy 107, 107, 0,4 wody. No i my chcemy podać tutaj na 100 gram wody. Skoro rozpuszczalność, no to ile tu będziemy mieli? Czyli to razy to przez to, tak? Czyli mamy 4146 na 107 i 0,4. Czyli tu mamy 38 i 73. No i to będzie rozpuszczalność właśnie tej soli w tej temperaturze. No dobra, czyli już tutaj tą rozpuszczalność mamy z głowy. Czyli teraz w 20 stopniach Celsjusza. No dobra, no to rozpuszczalność tego drugiego wynosi 21,5 na 100 wody. Grama na 100 wody. No i tutaj analogicznie, prawda, no to z tego będzie wyskakiwała woda, prawda, bywała, a do tego będziemy ją dodawać, czyli policzymy sobie tak samo, ile tutaj jest wody, czyli w 286 całego hydratu mamy w takim razie 180 gram na mol wody, no gram na mol H2, a tutaj wody. No to w takim razie w 21,5 ile będziemy mieli tej wody?
<clears throat> Czyli mamy 21,5 razy 180 na 286, czyli to wychodzi tam 13,53 grama wody. No i musimy tutaj wpisać sobie, tak? Czyli rozpuszczalność w 20 stopniach Na2CO3 jest równa 21,5 minus 13,53. No i tutaj 100 plus 13,53, czyli 113,53 gram wody. No dobra, no to jak już mamy policzone tak, no to 21,5 minus 13,53 to wychodzi nam 7,97 na 113,53 gram wody. Można tam przeliczać dalej sobie, możemy tak samo zrobić jak tutaj oczywiście. Natomiast no, możemy się spokojnie odnieść też do tej rozpuszczalności tutaj, w sumie tej wcześniejszej, czyli to też jest w sumie rozpuszczalność, możemy się równie do tego odnieść równie dobrze, prawda? Czyli czy do tego, czy do tego. I tak się odniesiemy, załóżmy do tego, może trochę mniej miąchania, ale i tak już przeliczę sobie tutaj na 100, żeby było analogicznie. Czyli tu mamy na 100, no to mamy 797, 797 na 113,53. No, czyli tutaj będziemy mieli 7,02. Dobra, no i to jest ta nasza rozpuszczalność. No oczywiście jakby nie ma obowiązku już tego pisania, tak? Dobra, czyli <clears throat> mamy to policzone. Oczywiście, no już niech będzie do tego czerwonego się odniesiemy. Czemu nie? Oczywiście można też się odnieść do tej rozpuszczalności tutaj policzonej na końcu. Więc tak, no to jak już tu mamy policzone, no to zobaczmy sobie w takim razie, skoro mamy obie te rozpuszczalności, odnosimy się teraz do tego czerwonego, także sobie tutaj z tym czerwonym pobawimy się. Więc teraz tak, czyli to był roztwór początkowy, prawda? Czyli tutaj było 41, 46. No i w takim razie tutaj mamy, bo to jest masa substancji, tak? Czyli tej samej soli. Masa wody i masa substancji razem, no to dają tutaj, czyli tak, wody mamy 107,04 plus 41,46 i to będzie nasz cały roztwór, czyli tu będzie masa substancji soli bezwodnej, a tutaj będzie masa roztworu wynikająca z tej rozpuszczalności. No i tam było w 500 gramach roztworu, jeżeli dobrze pamiętam, no to ile się tutaj zmieści tej soli tak naprawdę.
No dobra, czyli mamy 41, 46 razy 500 przez sumę tych dwóch liczb, czyli tu mamy 107, 0,4 oraz 41, 46. No i mamy z tego 139, no i niech będzie 6 gram naszego Na2CO3. No dobrze, to możemy powiedzieć, ile tu jest wody w tym, prawda? Czyli masa wody w tym roztworze, no to jest tyle, co było roztworu, minus ta masa substancji, prawda? Czyli minus to.
W zimę nie nosił grubego swetra. Dzisiaj egzaminy z chemii, stechiometria.
No, wybaczcie drobną przerwę na chwilę. Chciałbym tutaj jakby na czysto to rozpisać, ponieważ wiem, że z tym elementem ostatnim właśnie w tym zadaniu są jakieś problemy, więc pomogę Wam zrozumieć. Czyli tak, tu mamy jakąś masę substancji, prawda, tej naszej soli. I na początku my wrzucamy do naczynia z wodą już wcześniej obecną tutaj, jakby tu wcześniej była woda, wrzucamy sobie hydrat, prawda? No i teraz tak, my policzyliśmy sobie razem tą wodę, która tutaj występuje, to jest ta woda, która była pochodzenia z tej soli hydratacyjnej oraz oczywiście woda, która tu znajdowała się wcześniej celem rozpuszczenia. I wyszło nam tam, że mamy tej wody 360,4 grama i było 139,6 grama substancji, która tam się znajdowała. I dalej tutaj już nic nie mogło być więcej, może być tylko mniej. Teraz obniżyła się temperatura, prawda? No i w takim razie tutaj mieliśmy roztwór na początku był 20-stopniowy, 40 był na początku, bo go ochładzaliśmy, prawda? 40-stopniowy, a tu mamy 20-stopniowy. No i wiemy, że po ochłodzeniu z tego, powiedzmy, że tutaj zrobię chociaż jakieś kropki, zaczyna wytrącać nam się ta sól dziesięciowodna, prawda? Czyli wrzucaliśmy sól jednowodną tutaj do tego naczynia, czyli może złapiemy całe, czyli tak, to było tutaj wrzucone na początku, tak? No i następnie tutaj ta sól, którą tutaj mamy w osadzie, no to jest sól dziesięciowodna, prawda? I ta sól nie jest częścią roztworu, więc wypadając oczywiście, tak jak wcześniej liczyliśmy, zasysa woda, No i będziemy musieli się teraz do tego odnieść. No i problemem jest to, że mamy dwie zmienne, bo mamy ilość tak naprawdę tego naszego Na2CO3 i tej wody. I my musimy się odnieść do tego, co z niego wypada, ponieważ już tu później no, ta sól będzie rozpuszczona, także już nie będzie jednowodna. No i w tym celu zrobimy sobie taki numer dla odmiany. Dla odmiany zrobimy to sobie oczywiście tabelką. Tak, tabelką również. No i zrobimy taką tabelkę na szybko. No dobra, zobaczcie, narysowałem sobie taką tabelkę. W roztworze na początku, czyli tutaj, tak, na samym początku, ten roztwór to już będzie oczywiście inny roztwór, jak z niego wypadnie nam ten osad. Sobie tutaj, więc na początku mieliśmy, wpiszę sobie to, co tu mam, 139,6, czyli 139,6, oznaczymy sobie to jako R1 na początku może. No, zwykle tak pisałem tu P, ale zrobimy sobie, że to jest ten roztwór 1, czyli to, no, czyli R1, czyli on na początku miał tyle substancji i miał 364 wody. 364 wody. W gramach oczywiście. No to teraz tak, ubytek w wyniku krystalizacji, jaki tutaj będzie, no to sobie oznaczymy go jakoś zmiana. No i tu będziemy mieli rozpuszczalność w tych 20 stopniach, tam jakoś tak. Tam było tego, no oczywiście 10 wodnego. Dobra, myślę, że będzie ok. No, to tak było lepiej tak. No to zobaczcie sobie teraz. Możemy zrobić tak, że weźmiemy sobie, przedstawimy troszeczkę to i w takim razie, jeżeli ja tutaj postawię sobie liczbę x albo liczbę n, może być liczba n, jak chcecie, pewnie wolicie liczbę n, to może n. Czyli tak, jeżeli tutaj sobie postawimy liczbę n, niech będzie no, na zielono na przykład. Dobra, czyli mamy liczbę n, czyli to jest liczba moli tej soli. W takim razie, jeżeli tutaj postawię n, no to będę miał liczbę moli 10 cząsteczek wody. Tak możemy sobie to rozumieć. Chodzi o to, że to n będzie równe temu n i będziemy mogli uznać, że to jest liczba moli osadu, który z tego roztworu wypada, dosłownie. Więc tak, tutaj w tym okienku tutaj wpiszemy sobie, ile ubywa. No to ubywa n Razy, no i masa molowa 106 miała. Prawda? Czyli tyle nam ubędzie, nie wiemy ile moli dokładnie, ale wiemy, że będzie ubywało zgodnie z tą tabelką, prawda? Teraz tutaj będzie nam ubywało N razy 10 razy masa molowa wody. Masa molowa wody to 18 gram na mol. No i tutaj odniesiemy się oczywiście do tego, co policzyliśmy, czyli tam było 7,97 zdaje się, a tu było 113,53. Czyli zgodnie z tabelkami, tak jak zawsze, tu będziemy sobie dodawać, no czyli tu odejmiemy akurat bez minus, a tu postawimy sobie znak równości lub jak chcecie, możemy sobie postawić kreskę jako po prostu proporcję, więc może po prostu z proporcji, czyli mamy tak 139 minus n razy 106, no i na razie napiszę równa się, najwyżej się usunie, tyle gram substancji. No i teraz patrzymy sobie na to tak samo, czyli to minus to powinno nam dawać końcowo, ma się zgadzać z tą rozpuszczalnością, prawda? W końcu po to ona jest. Więc ma się zgadzać z tym, co policzyliśmy z rozpuszczalności. Czyli tyle było tej wody tam, tak? Dobra. No to oczywiście, no tak, powiecie mi zaraz, że to nie jest rozpuszczalność na 100 gram wody. Oczywiście można się odnieść również do 100 gram wody, ale wtedy ta liczba się też zmieni, także to będzie dokładnie to samo. Możecie sobie to zrobić tak, jak chcecie, że sobie przeliczyć to po prostu na 100, to tutaj x będzie inna liczba, tu będzie wtedy 100, wynik będziemy mieli i tak ten sam. Czyli co, zrobimy sobie z tego proporcję, usuniemy sobie te znaki tutaj, no i mamy elegancką proporcję, którą tutaj rozwiążemy.
W zimę nie nosił grubego swetra. Dzisiaj egzaminy z chemii, stechiometria.
No dobra, no to co? Rozwiążemy sobie tą proporcję, pomnożymy sobie to na krzyż, czyli mamy 113,53 razy 139,6. Dobra, to jest 1, 5, 8, 4, 8,79 minus, no i teraz 106 razy 113,53 No to odejmujemy sobie, tak? Czyli od to przeniesiemy sobie na lewo, odejmiemy od tej liczby tą, czyli 1, 2, 0, 3, 4, 18 minus 1, 4, 3, 4 i 6. Czyli mamy tak, po stronie tej mamy 1, 0, 5, 9, 9, 58x. No i teraz od tego odejmiemy to. Czyli 1, 5, 8, 4, 8, 79 minus 2, 8, 7, 2, 39, jeszcze po przecinku 1, 2, 9, 7, 6,4. No i podzielimy sobie przez 1, 0, 5, 9, 9, 58. No i tutaj mamy, że x to się równa 1, 2, 2, 4, no około. No i to jest w molach oczywiście hydratu, który w uproszczeniu nazwijmy wypada z roztworu, czyli masa substancji tego hydratu drugiego, który strąca nam się tutaj podczas tej krystalizacji, no to jest ten x, czyli liczba moli razy 286 gram na mol, także mnożymy sobie razy <clears throat> 286 i tam, bo tu wyszło 350,13 bez zaokrąglania, czyli tu mieliśmy do jedności, czyli 350 w takim razie. Hydratu drugiego, który nam wypada na skutek tej krystalizacji z roztworu, no i przestaje być częścią tego roztworu. Mam nadzieję, że pomogłem. Dajcie suba, bardzo mi to pomaga. Dajcie suba koledze, który nagrywał muzykę. Łapę w górę, polećcie mnie znajomym. Cześć!
W zimę nie nosił grubego swetra. Dzisiaj egzaminy z chemii, stechiometria.